Pimpek, co ty tutaj zbudowałeś?
Zobacz na tą kolejkę górską, ona jest taka super, przejadę się, o patrz, lecimy na górę, teraz na dół i do wody!
E, Pimpek, ta kolejka górska jest strasznie słaba! Ja ci pokażę, co to znaczy kolejka górska! Tak więc my też zaczniemy budować naszą kolejkę górską! I potrzebne nam będą tory, takie dwa rodzaje. Blok redstone'a, taki oto blok żelaza oraz najważniejsze, czyli wózeczek. Więc połóżmy tutaj na samym początku dwa takie bloki redstone'a. Dajmy tutaj tory zasilające i poprowadźmy te tory bardzo daleko. I w tym oto miejscu zacznijmy budować oczywiście nasze wniesienie. I tutaj również dawajmy na przemian takie oto tory. Zobaczcie, jak tutaj już jest wysoko, a to dopiero początek. Moja kolejka górska będzie naprawdę bardzo ciężka, ale zróbmy wyżej naszą kolejkę górską, bo tutaj nie jest aż tak wysoko. Dajmy również na przemian nasze tory i te tory zasilające musimy zasilić w taki oto sposób. W tym momencie, jeżeli mamy taki oto wjazd, to tutaj zrobimy taki malutki parkour dla Pimpka, ale będzie on oczywiście z kolejki górskiej i oczywiście do niej musimy zbudować wokół oczywiście mury. Kiedy to będzie wyglądało w taki oto sposób, musimy zrobić tutaj oto takie oto podniesienie. Dodajmy tutaj oczywiście tory i wylejmy tutaj bardzo dużo lawy. I w tym oto miejscu dodamy pierwszy blok, na który będzie musiał wskoczyć mój przyjaciel i położymy na nim oczywiście wagonik. I mój przyjaciel będzie musiał kliknąć, żeby wejść do tego wagonika. I w tym oto miejscu dajmy kolejny wagonik, który będzie troszkę dalej i normalnym skokiem nie będzie można tutaj wskoczyć, ale jeżeli skoczy się i wejdzie w ten właśnie wagonik, to on da radę. I dajmy tutaj kolejne takie bloki niemożliwe do przeskoczenia. I sprawdźmy teraz sami, czy damy radę oczywiście zrobić tego parkura. Więc na początku klikamy w ten wagonik, później skaczemy tutaj, kolejny skok, teraz będziemy mogli przenieść się do tego wagonika, potem skok i skok do tego tutaj i jesteśmy! I to jest dopiero początek naszej kolejki górskiej, zróbmy go jeszcze cięższego, w tą oto stronę. Więc zacznijmy robić taką długą oto ścieżkę, a wy pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę. I zobaczcie, jak ten roller coaster będzie wyglądał później, bo będzie mega mocny. I w tym momencie nasza kolejka górska zawróci w tą oto stronę i będzie szła na dół, ponieważ kolejki górskie idą też na dół. Więc dodajmy tutaj oczywiście tory, które będą szły na dół w taki oto sposób. I tutaj w tym momencie zrobimy takie oto przerwy i damy takie wzniesienia, ponieważ na roller coasterze czasami są takie wzloty i upadki. I w tym momencie mój przyjaciel będzie jechał w dół, a potem w górę, w dół i potem znowu w górę. I to będzie cały czas, widzowie, takie niekończące się kółko. I mam nadzieję, że mój przyjaciel będzie się trochę źle czuł. Ale spokojnie, za chwilę nasza kolejka pójdzie bardzo wysoko. Ale zanim pójdzie wysoko, to zróbmy tutaj taką oto platformę, w której będą do wyboru dwie ścieżki. I jedna oczywiście będzie tutaj, czyli czerwona, a druga będzie z boku, ale niebieska. I już pewnie wiecie, która będzie zła, która dobra, ponieważ na samym początku zbudujmy tą czerwoną stronę i będzie ona miała w tym miejscu oczywiście wejście. Całą podłogę też zróbmy na czerwono. I tutaj na wejściu oczywiście będzie taka oto dróżka zakręcona, którą mój przyjaciel będzie musiał wybrać. Będzie ona szła W tą stronę będzie miała takie oto zawijasy i w tym miejscu będzie wyjazd, ale będzie on oczywiście zamknięty. I zróbmy tutaj takie oto zaokrąglone tory. I mój przyjaciel tutaj będzie w takiej oto pułapce, która będzie cały czas go zawracać i jeździć tutaj. I postawmy przed wejściem takie oto drzwi, które będą otwierane taką oto dźwignią. Ale żeby mój przyjaciel nie widział, co znajduje się w środku, to połóżmy tutaj taki oto obraz, przez który nic nie będzie widać, jeżeli oczywiście tutaj mój przyjaciel będzie chciał wejść. W tym momencie naprawdę nie widać, co znajduje się w środku. W środku tego będzie oczywiście złe przejście. W środku będą oczywiście takie oto zombiaki, tylko na samym początku zróbmy jeszcze tutaj oczywiście taki oto dach i w tym momencie te zombiaki tutaj nie będą ginąć. Dajmy jeszcze tutaj takie oto pająki, troszkę szkieletów. Weźmy oczywiście kowadło i znacznik i napiszmy tutaj zła droga i nazwijmy wszystkie te moby, żeby one nie zniknęły, jeżeli się oddalimy. I świetnie, nazwaliśmy wszystkie mobki i to będzie oczywiście złe przejście. Ale jeżeli mój przyjaciel wybierze oczywiście niebieski wagonik, to tutaj będzie oczywiście dobre przejście, gdzie też będzie dźwignia i zróbmy całą podłogę, ale na neutralny blok, czyli oczywiście na trawę. Weźmy tutaj, postawiajmy jeszcze jakieś drzewka, które oczywiście będą symbolizować to, że tutaj jest naprawdę bardzo bezpiecznie. Dajmy tutaj trochę oczywiście trawy i postawiajmy wszędzie nasze ulubione rzeczy, czyli kości. Tak jest, ponieważ my pieski uwielbiamy kości. Poza tym zróbmy tutaj takie oto miłe źródełko wody, w którym będzie oczywiście ona pływać i dodajmy sobie w tym miejscu tory, którymi mój przyjaciel będzie sobie po prostu tutaj zwiedzać tą dobrą stronę. Tak jest, ponieważ w tym miejscu tutaj będzie wyjście i tutaj będzie bardzo wysoki wjazd na górę, więc dopiero nasza kolejka w tym momencie się zaczyna. Więc zróbmy te tory w taką oto stronę, żeby one szły coraz wyżej, widzowie, i będą one zakręcać aż tutaj, widzowie, na lewo. Tak więc dodajmy wszędzie jeszcze oczywiście takie oto tory, w taki oto sposób i zróbmy tutaj kolejne pomieszczenie, w którym wyjście będzie z tej oto strony. Ale tutaj będzie naprawdę ciężko wyjść z tego pomieszczenia, ponieważ tutaj będą zamknięte drzwi i trzeba będzie znaleźć właściwy przycisk, więc w tym momencie dajmy bardzo dużo przycisków na każdej ścianie, tak aby mój przyjaciel miał naprawdę ciężko, żeby znaleźć właściwy przycisk. I tylko jeden przycisk będzie prawidłowy, a reszta będzie miała pod sobą takiego oto command blocka, który będzie wykonywał komendę kill P. I w tym momencie, jeżeli mój przyjaciel kliknie zły przycisk, to dednie. A dobrym przyciskiem, który otworzy te oto drzwi, będzie na przykład ten oto przycisk, więc ja oczywiście z tej strony poprowadzę od niego redstone, żeby oczywiście otwierał na pewno drzwi, więc zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczmy, czy on otwiera drzwi i świetnie. I w tym momencie mój przyjaciel będzie mieć naprawdę ciężkie zadanie, ponieważ czeka go bardzo dużo lawy i T N T. Dlatego zróbmy sobie tutaj oczywiście dalej naszą kolejkę górską. Dodajmy tutaj wszędzie oczywiście tory. I teraz nasza kolejka górska będzie bardzo długa. I w tym miejscu mój przyjaciel musi się przestraszyć, ponieważ w tym miejscu zrobimy sobie takie oto rzeczy, które na pewno Pimpka przestraszą. I w tym pomieszczeniu po bokach będzie spływała lawa, widzowie, więc wylejmy jej bardzo dużo i Zobaczcie, w tym momencie jest cała ściana zrobiona z lawy. I zróbmy tak samo z drugiej strony. Świetnie, i wylejmy tutaj też lawę. I w tym momencie mój przyjaciel będzie mieć taki oto mur lawowy. Więc poprowadźmy tutaj oczywiście tory. I jak mój przyjaciel będzie tędy jechać, to na pewno będzie przerażony. Ponieważ zobaczcie, ile tutaj jest po bokach lawy, on na pewno się przestraszy. I teraz nasza kolejka górska będzie zawracać w tą stronę. I z tej strony również będzie strasznie, ponieważ tutaj będzie bardzo dużo T N T, które będzie można bardzo łatwo odpalić, widzowie, i wybuchnąć. Więc mój przyjaciel Pimpek na pewno będzie się tego bał, widzowie. I napiszcie hashtag straszny, jeżeli to właśnie wam się wydaje straszne. I poprowadźmy nasze tory w tym momencie w tą oto stronę. I w tym miejscu mój przyjaciel znowu będzie mieć dwa wybory, który oczywiście jeden będzie dobry, a drugi zły. I tym razem, jeżeli wybierze tą oto lewą stronę, to będzie ona zła. Zamurujmy ją, widzowie, w taki oto sposób i dajmy z tej strony oczywiście tory, którymi mój przyjaciel będzie jechać. Ale żeby było tutaj oczywiście jeszcze bardziej tajemniczo, to musimy postawić tutaj oczywiście taką oto tabliczkę i postawić obraz. I w tym momencie mój przyjaciel nie będzie widział, co tutaj się znajduje. A z tej strony oczywiście wylejemy fejkową wodę, widzowie, która jest naprawdę bardzo zła. I jeżeli, widzowie, nie wiecie, co to jest fejkowa woda, to jest to woda, która zadaje obrażenia. Na przykład jeżeli ją wylejemy i wskoczymy, to ona będzie nam zadawać obrażenia. Więc jak mój przyjaciel wybierze oczywiście tą drogę, to tutaj wszystko się niszczy i będzie dostawał obrażenia. Ale ta droga tutaj będzie dobra, więc zróbmy też takie oto przejście. I też połóżmy tutaj jakieś tory oczywiście. I również zakryjmy te przejście, żeby mój przyjaciel nic tutaj nie widział. Dajmy tutaj po środku tabliczkę, wybierz stronę, żeby mój przyjaciel mógł wsiąść w któryś wagonik i oczywiście jechać. Ale tutaj na początku widać fejkową wodę, więc tutaj w tym miejscu postawmy taką oto fejkową lawę, która będzie na pewno odstraszać mojego przyjaciela, ale jeżeli tutaj wejdzie, to oczywiście nie będzie go biło w ogóle. I tutaj będzie mógł pojechać dalej naszą kolejką górską. I w tym miejscu zróbmy tą kolejkę tak bardzo wysoko, że będzie ona szła naprawdę do samej góry. Zróbmy ją jeszcze wyżej oraz dodajmy tutaj wagoniki. I w tym miejscu będzie pomieszczenie, więc postawmy tutaj dispenser, drzwi oraz półpłytkę naciskową. I jeżeli mój przyjaciel oczywiście wciśnie tą półpłytkę, to dostanie taki oto mieczyk i od razu wejdzie do środka. A w środku będzie bardzo strasznie. I od razu po wejściu tutaj będzie kolejna półpłytka, która będzie prowadzić tutaj w te miejsce do tych oto dispenserów. I postawmy do nich oczywiście jeszcze takie repeatery i one teraz będą działać, jak widzicie. Tutaj w środku będzie ul, jak widzicie, widzowie, pszczół. Dajmy tutaj jeszcze, widzowie, jakieś oczywiście kwiatki. I tutaj w środku tych dispenserów będą takie oto pszczoły, które będą atakować mojego przyjaciela. Zobaczcie, jak ona wygląda. Uuu. Więc dajmy je wszędzie oczywiście do tych dispenserów. Jak mój przyjaciel będzie to klikać, to będą cały czas się respić i będzie naprawdę bardzo ciężko je pokonać. Ale jeżeli je pokona i przejdzie dalej, to tutaj oczywiście będzie bardzo wysoko ta kolejka górska, aż do samych chmur, jak mówiłem. I tutaj dopiero zacznie się prawdziwa zabawa. Zróbmy ją bardzo stromą, widzowie. Zakręćmy ją w tą stronę i teraz znowu w tą.
I jak widzicie, tutaj naprawdę jest już bardzo wysoko. I widać całą naszą kolejkę górską z góry bardzo dobrze. I teraz trzeba dodać wszędzie tutaj oczywiście tory. I zobaczcie, jak dobrze to wygląda. Idę to, widzowie, wypróbować. Uwaga, kładę wózek i popycham go i jedziemy. Wow, jak to wygląda. Chwileczkę, teraz wznosimy się bardzo wysoko. Mój przyjaciel na pewno się przestraszy. I teraz jedziemy do samej góry. I zobaczcie, nawet minęliśmy chmury. Wow, jak to jest bardzo wysoko. I w tym momencie będzie nasza kolejka bardzo zimna, ponieważ będzie tutaj on jechał, widzowie, w tym momencie po lodzie. I zróbmy tutaj takie wielkie pomieszczenie, w taki oto sposób i dodajmy do środka jakieś zimne dekoracje, na przykład bałwany, które będą umilać czas mojemu przyjacielowi. I zróbmy tutaj oczywiście tory, którymi mój przyjaciel będzie jechał. Będzie to w tym oto miejscu. I tutaj będzie oczywiście wyjście. Ale tutaj w środku nie będzie tak łatwo, ponieważ już na samym wejściu będą takie oto wielkie kolce, od których mój przyjaciel będzie dostawać obrażenia. I zobaczcie, jak wygląda to w tym momencie. Naprawdę będzie ciężko tutaj przejechać na rollercoasterze i będzie można dostać bardzo dużo obrażeń. Więc jeżeli będziemy tędy jechać i wjedziemy oczywiście w te kolce, to będą one nas biły. A, widzicie? I w tym momencie tutaj zmieńmy naszą podłogę i będzie ona czerwona, czyli w ulubionym kolorze Pimpka. I zróbmy tak, żeby ona szła cały czas oczywiście wyżej. W taki oto sposób i dajmy tutaj po bokach też takie kolorowe, czerwone ściany. I w tym momencie również dajmy takie oto właśnie rollercoastery na samą górę. Tylko że tutaj naprawdę ciężko będzie jechać, ponieważ będzie bardzo duże niebezpieczeństwo, ale za chwilę wam pokażę. Doprowadźmy oczywiście te tory na samą górę. I zobaczcie, jak to wygląda, widzowie, jesteśmy naprawdę bardzo wysoko. I za chwilę to będzie koniec naszej kolejki, ale chwileczkę. Tutaj będzie bardzo dużo przeszkód, ponieważ w tym miejscu będą, widzowie, takie oto lasery. Czy wy to widzicie? Mój przyjaciel będzie musiał przez nie przejeżdżać. Będą mu one zadawać bardzo dużo obrażeń, ale my oczywiście damy bardzo dużo tych laserów. Tak dużo, żeby mój przyjaciel nawet nie miał szans tędy przejechać cały żywy. Dodajmy ich naprawdę bardzo dużo. I zobaczcie, jak to już wygląda. To naprawdę jest mega ekstremalna kolejka, którą mój przyjaciel na pewno będzie się bał. Więc dajmy je do samej góry. I świetnie, wszystko jest już gotowe i zobaczmy, jak to będzie wyglądać z tej perspektywy. Uwaga, mój przyjaciel będzie jechać przez te lasery wszystkie. A, dobra, będzie dostawał obrażenia i teraz spada na dół. Ale w tym momencie mój przyjaciel będzie musiał zlecieć z samej góry tutaj na dół na tego oto slime bloka, widzowie. Naprawdę będzie ciężko tutaj trafić, ale jestem ciekawy, czy to działa. Więc uwaga, zobaczmy, czy teraz mój przyjaciel wleci na te slime bloki i chyba świetnie da radę. Uwaga i pum, on tutaj nie zginie, widzowie, i będzie bardzo ciężko tutaj trafić. Ale jeżeli tutaj spadnie, to teraz będzie naprawdę wjazd na samą górę do limitu kratę. I zobaczcie, jak teraz to jest bardzo wysoko. Tutaj widać wszystko z góry, widzowie, nawet to się zacina. Wow, i tam Pimpek coś buduje, za chwilę do niego pójdziemy, widzowie. Ale najpierw zróbmy zakończenie naszej kolejki górskiej, które będzie kończyło się takim spadem, widzowie, na dół, tutaj na sam dół. I będzie tutaj wszędzie, widzowie, taka oto woda. O tak, on na pewno się przestraszy. Na dodatek dodałem trochę lodu, żeby mój przyjaciel miał naprawdę ciężko, ponieważ będzie mógł trafić Albo na lód, albo na wodę, więc będzie naprawdę ciężko. Chodźmy zobaczyć, co Pimpek zrobił, bo jestem naprawdę bardzo ciekawy jego kolejki górskiej. Pimpek, jesteś gotowy? Masz już swoją kolejkę górską?
No pewnie, że tak, ale nie możesz jej na razie zobaczyć. Obróć się tyłem, już.
Obróć się tyłem? No dobra, jestem ciekawy, co zrobiłeś. Uwaga, mogę się odwrócić już?
No czekaj, jeszcze nie, do tyłu, troszeczkę do tyłu, jeszcze bardziej i koniec.
Wow, dobra, odwracam się i wow, ale to jest kolejka górska. Pimpek, jak ty to zrobiłeś?
No dzięki, postarałem się, serio, nie było łatwo, ale mi się udało.
Dobra, Pimpek, ale fajnie tutaj siedzenie i wejście oczywiście do środka. E, e.
Ej, ale stój, nie, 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 nie możesz tutaj wejść.
Jak to nie mogę, Pimpek? Ja chcę skorzystać z twojej kolejki górskiej. Jak ty ją ładnie zrobiłeś?
Poczekaj, zanim to zrobisz, musimy cię zmierzyć. No bo sorry, jak będziesz taki niski na tym czerwonym pasku, to nie możesz tutaj wejść.
Aha, czyli ty zrobiłeś nawet takie wejście, ale on to zrobił, widzowie, mądrze. Podoba mi się to bardzo. Chwileczkę, przeczytam to. Zmierz, czy może, czy możesz wejść? Jak ty żeś to napisał?
Ej, dobra, nieważne, no już, stawaj tutaj i musimy zobaczyć. Ha, no jesteś tak ledwo, oj, nie wiem, czy cię mam wpuścić.
Patrz, patrz. Jak to, Pimpek? Zobacz, moje uszy nawet wystają poza tą skalę. Na pewno mogę tutaj wejść. Co ty wygadujesz?
No dobra, niech ci będzie, okej, możesz sobie w sumie wejść.
Joho, widzowie, udało mi się! Wchodzimy do kolejkę górską Pimpka. Oh yeah, i uwaga, tutaj mamy jakieś wejście, mogę tędy je...
Nie, no poczekaj, no co ty robisz? Stój, musisz najpierw wziąć wszystkie przedmioty z tej skrzynki.
Dobra, biorę, wow, wózeczki i dwa koksy. Wow, ja nie dostałem koksów, w sumie nie dałem u siebie, ale dobra. Jestem ciekawy, po co mi są one przydatne.
No widzisz, i teraz weź sobie jeszcze tą czerwoną zbroję, bo jest najlepsza. Bez niej nie możesz przejść tego toru.
O, czerwona zbrojka, widzowie. Nawet tego nie wiedziałem, że można tak. Dobra, nie wiem dlaczego, ale zakładam, widzowie, czerwoną zbrojkę na niebieskim piesku, widzowie. No ja nie mogę. A czerwona też jest subskrypcja. Dobra, Pimpek, mogę cisnąć na tą kolejkę górską. Jestem ciekawy, jaka ona jest.
No pewnie, że tak, tylko uważaj, tu jest dużo pułapek, bardzo łatwo zginąć.
Dobra, dobra, uwaga, widzowie, wchodzimy teraz do, do tego oczywiście wagonika i wlatuje. E, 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 Pimpek, czemu tutaj są drzwi, jak do jakiegoś domku?
No dobra, nieważne, a dobra, teraz działa.
O dobra, teraz dopiero będzie działać. Dobra, widzowie, w takim bądź razie stawiamy to i jedziemy. Uwaga, <gasps> nasza kolejka się zaczyna i teraz tak wolno jedziemy i... Wow, spadek pierwszy!
Widzisz to, a patrz co jest tu, lawa!
Wow, nie! O, o nie, ile tu jest lawy, jeju, jeju, jeju! Czemu tu jest lawa? Dobra, zjem sobie oczywiście koksa. Co ty żeś tutaj, Pimpek, zrobił? Zrobiłeś tory na lawie? To wygląda epicko.
Widzisz, tylko ja tak potrafię, bo jestem czerwony, a zobacz co jest dalej. Oj, dalej nie przejdziesz, na pewno. Dobrze, że zjadłeś to jabłko, patrz!
E, chwileczkę, tutaj coś we mnie strzela. Czy to jest jakieś normalnie z przeszkodami?
Tak, zobacz, jedziesz, wow, ale strzelają do ciebie wieżyczki, przeżyjesz to?
O nie, ile tutaj we mnie strzela rzeczy! A, widzowie, pomocy!
Wow, dobra, ale tu było normalnie ostrzał i w tym momencie Pimpek wlatujemy do góry, ale chwilę, czemu my teraz wlatujemy do gara?
Trzymaj się, Luczek, pożegnaj się!
Nie, wchodzę do gara! B, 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 o, o, widzowie, jestem, wow, tu był jakiś wielki gar. Pimpek, co ty żeś tutaj nawyprawiał?
Ale super roller coaster, co nie? To było epickie. A tutaj masz do wyboru trzy wejścia, tylko jedno jest dobre.
Wow, dobra, teraz musimy wybrać, widzowie, jedno z tych trzech wejść, Pimpek, a tam jest mój roller coaster, na pewno się przestraszysz, bo ja zbudowałem epickiego.
Nieprawda, mój jest lepszy, a zresztą zobacz, która odpowiedź według ciebie jest najlepsza?
Dobra, to ja wybieram jedyneczkę, bo jedyneczka musi być dobra. Uwaga, wlatujemy i... A! Tu jest normalnie lawa, co ty żeś tutaj dał, Pimpek?
No nie, to jest akurat zła odpowiedź, ale może spróbujesz dwójeczkę.
Dwójeczkę? Hmm, chwileczkę, to brzmi dobrze, dobra, okej, wchodzę do dwójki, uwaga, startujemy i... E, a, co się stało? E, czemu ja jestem pod dirtem?
Teraz giniesz, o tak, nie wyjdziesz stąd!
Jak to nie wyjdę? Tutaj nic nie ma, Pimpek, to ślepy zaułek jakiś. Nie, dobra, wiesz co, Pimpek, w takim bądź razie idę do trójki, trójka musi być dobra.
Ale za ostatnim razem to zgadłeś, dobra, wskakuj tu.
W takim razie do tego trzeciego i tutaj musi być dobra odpowiedź. Uwaga, a, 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 coś mnie bije. Pimpek, tu nawet nie zapaliłeś ślad lampki.
Ale patrz teraz, szkielety!
Wow, tu były szkielety, chwilę. Wow, dobra, i teraz, wow, przyszedłem dalej i co to jest, Pimpek?
Tory Luczek, problemy techniczne, dobra, dajesz wyżej!
Wow, dobra, wskakuję i wow, ale ty zrobiłeś kolejkę naprawdę mocną. Co tam jest na dole? Dobra, wskakuję i a, gdzie ja jestem? Czemu lecę na jakieś tory? I o, chyba nie przeżyłem, Pimpek, co ty żeś tutaj odwalił?
No co, to miał być taki super spadek?
A, dobra, to wyglądało naprawdę epicko, ale teraz jest jakieś wejście. Wow, tu są jakieś trupie czachy i jakaś pustynia.
Dokładnie, oraz straszne kaktusy, na pewno tego nie przeżyjesz. No dawaj, jesteś już prawie przy końcu!
Dobra, widzowie, musimy przeżyć tą kolejkę Pimpka, bo za chwilę będzie moja Pimpek, a mojej nie dasz rady. Widzowie ci powiedzą, widzowie, napiszcie, że Pimpek nie da rady. Dobra, uwaga i o, o co się stało? Ej, tu te kaktusy biją, Pimpek.
Co to ma być? Zaraz, o nie, te kaktusy rozwalają twój wagonik!
O tak, tu jest za bardzo tak ten, agresywnie, Pimpek, ja nawet tędy nie dam rady przejechać. Uuu.
Poczekaj, popcham cię, no ej, dobra, nie wiedziałem, że to tak działa.
Widzisz, Pimpek, ale żeś zrobił drogę, ale dobra, przejdę sobie tędy, żeby nie było i uwaga, przejdę sobie i oczywiście obrażenia też mam i chwilę tutaj coś je... To jest koniec, Pimpek!
No tak, ale co, nie podobało ci się?
Nie no, bardzo mi się podobało, ale w tym momencie zobaczysz moją kolejkę górską, zapraszam za mną! I proszę bardzo, Pimpek, to jest mój roller coaster, on jest tak bardzo wysoki, że nawet go nie widzi.
Wow, On jest taki duży, sto razy większy od mojego!
Wejdź sobie, Pimpek, wagonik ze skrzynki i zapraszam oczywiście do grania. Teraz możesz tutaj oczywiście się delektować widoczkami, ale tutaj już będziesz mieć ciężko.
No dobra, no to startuję. Na, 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 ale fajnie. A co tu jest za miejsce? Nie, ile tu jest lawy?
O tak, i teraz masz parkour oczywiście rollercoasterowy, czyli musisz skakiwać na wagoniki.
Co to ma znaczyć? Czyli muszę, okej, wskoczyć, wychodzę i zaraz on już wpadł do lawy, ale mogę wskoczyć na ten!
Wow, Pimpek, ogarnąłeś, bo ja oczywiście dałem coś takiego, żeby cię spaliło, żeby nie można było doskoczyć. Dobra, to lecisz dalej.
Ojeju, gdybym tego nie zrobił, na pewno bym zginął!
Wow, jak ci się udaje, bardzo dobrze. Jeszcze troszkę zostało do końca, jestem ciekawy, czy dasz radę.
Na pewno mi się uda, dawaj, skaczę tu, tu i może tamten ostatni, szybko! A nie!
Nie, spaliłeś się, Pimpek, ale fail, nie mogę.
No nie mogę, to było takie trudne!
Ale już dałeś radę, Pimpek. I w tym momencie daję ci kolejny wózeczek, zapraszam cię i zobaczymy, jak teraz zareagujesz na te wzniesienia.
No dobra, co tutaj jest? Wow, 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 o nie, kręci mi się w głowie!
Ojej, widzowie, to było takie śmieszne. Robiłem to specjalnie po to, żeby Pimpkowi źle się zrobiło, ale sorry, Pimpek, dobra. A tutaj, op, musisz wybrać jeden z dwóch oczywiście tutaj, e, jak to się mówi, kolorków.
Hmm, który mogę wybrać? No ja bym wybrał ten czerwony, ale wiesz co, pewnie dałeś tu coś złego, dlatego wybieram niebieski.
Co? Pimpek, ty wybrałeś niebieski? E, no dobra, no to idź dalej, dawaj, wchodź tutaj.
Wow, ale super, udało mi się. Wiedziałem, że to jest dobra strona, a co teraz? O, o, wchodzę tutaj na górę i idę do kolejnego pomieszczenia.
O tak, jesteś już coraz wyżej, a teraz masz pokój z przyciskami, tylko jeden cię wypuści i otworzy te oto drzwi.
No nie, co ty mówisz? Muszę klikać wszystkie po kolei guziki. Hmm, wydaje mi się, że ten będzie dobry. I co? On otworzył drzwi!
Jeju, jak ty to, Pimpek, zrobiłeś? Ty jesteś jakimś hakerem! Dobra, nie, w takim razie zobaczymy, czy przeżyjesz to, bo tutaj jest ściana z lawy. Dawaj, wskakuj i lecisz!
O nie, jakie to jest straszne! Tu jest strasznie dużo lawy! Wow, prawie bym się spalił, ale jakimś cudem to przeżyłem. A tu jest T N T!
O tak, T N T miało cię przestraszyć, okej, i teraz musisz wybrać jedną stronę.
Mam wybrać wodę czy lawę? No nie, no lawy na pewno nie wybiorę. Dobra, wybieram wodę!
O tak, Pimpek, dobrze, to w takim razie wchodź do wody i oczywiście lecisz dalej, a nie, bije cię to!
Ała, zginąłem! I co, mam niby wybrać tą lawę? Ale tutaj też zginę. No dobra, ła, udało mi się! Co? Jak ja to przeżyłem?
O tak, bo ta lawa była dobra i wskakuj do wagonika, bo ci ucieknie i teraz lecisz bardzo wysoko.
O, ja nie mogę, co tym razem? Nie, no ja już nie chcę tych pomieszczeń, proszę, ale to jest wysokie.
O, i Pimpek, dostałeś w tym momencie mieczyk, co?
O Tak, ale czemu tu są osy? Muszę je rozwalić, zostawcie mnie!
O tak, te osy będą cię biły, ja ich zrespię tutaj bardzo dużo, Pimpek!
Ała, ała, przestań, przestań, przestań! Nie, muszę je rozwalić!
Dobra, Pimpek, bo zaraz dedniesz, szybko dam ci tutaj przejście, szybko wychodź, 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 wychodź!
Uciekam stąd!
Wow, dobra, i w tym momencie masz oczywiście wjazd na górę, dawaj!
Dobra, lecę, na, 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 ale to jest wysokie, czemu to jest takie wysokie i takie zakręcone?
O tak, teraz widzisz wszystko z góry, widzisz to, Pimpek, cały nasz park, oczywiście rozrywki, zaraz będziesz jeszcze wyżej, ale to za chwilę, teraz wchodzisz do tego pomieszczenia!
Wow, lecę, ale ała, ała, obrywa mnie, te kolce są straszne!
O tak, Pimpek, te kolce były mega mocne, ale teraz musisz wjechać na górę, tylko tutaj są lasery.
No co, jak ja mam niby przez nie przejść? E, to będzie bardzo trudne, no trudno, lecę, uwaga, a!
Dawaj, Pimpek, musisz wjechać, wow, przejechałeś, ale dostałeś obrażenia!
O nie, o nie, obrywam i lecę na sam dół!
O tak, tutaj oczywiście na slajmy, widzowie, zostawcie łapkę w górę, bo Pimpek daje radę póki co, jestem naprawdę w szoku, Pimpek.
Dzięki, ale ja się nie mogę zatrzymać, a nie mogę tutaj wejść!
No dawaj, Pimpek, musisz dać radę!
Szybko wchodzę na górę! O, ja nie mogę, ale to jest wysoko, nie, co się dzieje? Czy ja będę spadać? Proszę, nie chcę spadać na sam dół!
O tak, Pimpek, teraz jesteś najwyżej jak się da i zobacz, lecisz na samą górę, a potem musisz trafić na dół w wodę, bo inaczej lód cię zabije.
Jak to w wodę? O czym ty mówisz? Nie, ja z tego nie wysiadam. A może jednak? Ła, lecę na dół!
Dawaj, Pimpek, chcę zobaczyć, czy dasz radę. Mój cały oczywiście park jest specjalnie zrobiony do tego, uwaga, i czy dałeś radę? Nie, deadnął, o ja nie mogę.
Mój park rozgrywki jest najlepszy! Zostawcie suba!
O tak, subskrybujcie widzowie kanał, ponieważ się naprawdę postaraliśmy.